Dekodery do telewizji cyfrowej z dopłatą. Wnioski o dofinansowanie ich zakupu można składać na dwa sposoby. Zmiana na nowy system nadawania ma się odbyć w czterech etapach do połowy tego roku.
Instytucje europejskie w dwa tysiące siedemnastym roku wprowadziły obowiązek zmian, czyli dostosowania w krajach członkowskich możliwość odbioru naziemnej telewizji cyfrowej. Polska dopiero teraz się obudziła i właściwie na trzy miesiące przed terminem ostatecznym wejścia w życie tych rozwiązań rząd przedstawił projekt ustawy o pomocy państwa dla rodzin w zakupie dekoderów, które umożliwią oglądanie naziemnej telewizji cyfrowej. Ta pomoc ma wynieść sto złotych na rodzinę. Jeśli jest rodzina wielopokoleniowa, to będzie jedna pomoc w wysokości stu złotych. Tą pomoc będzie można otrzymać dwoma drogami. Po pierwsze, wpisując swój wniosek na stronie ministra informatyzacji w odpowiednią zakładkę i następnie otrzymamy na wskazany adres poczty elektronicznej lub numer telefonu odpowiedni kod. Natomiast osoby starsze, które nie mają może dostępu do internetu, będą mogły pójść do operatora, czyli do Poczty Polskiej i przeprowadzić tą procedurę swojego wniosku poprzez pracownika Poczty Polskiej. Zostaną wpisani na tą listę osób uprawnionych do otrzymania dopłaty na zakup dekodera. Ta dopłata w wysokości stu złotych będzie miała właśnie charakter takiego bonu kodu, z którym następnie można pójść do sprzedawcy takich dekoderów i tam dokonać jakby wymiany tej, tego kodu na dekoder. Jeśli coś będzie kosztowało więcej, to trzeba będzie dopłacić. Jeśli mniej, to nie otrzymuje się zwrotu. Nie ma zamiany kodu na pieniądze. Nie można płacić też ratami tym, że kodem. Także jest to, można powiedzieć, taki bezgotówkowy obrót związany z pomocą państwa w zakupie dekoderów. Sprzedawać te dekodery będą mogły firmy, które wpiszą się na listę ministra cyfryzacji i będzie informacja w sklepie, że ten podmiot jest uprawniony do sprzedaży dekoderu odpowiedniej klasy, minimum umożliwiający oglądanie naziemnej telewizji cyfrowej, może być większej klasy, i następnie otrzyma zwrot tych, krótko mówiąc, bonów, które zostawili w sklepie mieszkańcy na środki finansowe. Co miesiąc będzie składał wniosek do ministra, żeby przekazać pieniądze.
Z dopłaty w zasadzie może skorzystać każde gospodarstwo.
Cała operacja będzie prowadzona do końca tego roku.
Z, oczywiście z rozliczeniem budżet państwa wyliczył, że to około trzydzieści procent polskich rodzin może wnioskować o taką dopłatę. Będzie to kosztowało około dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Przypomnę, że osobą uprawnioną będzie osoba, która uważa, że jest w trudnej sytuacji materialnej i nie mogłaby zakupić samodzielnie tego dekodera. Nigdzie nie jest napisane, co to oznacza ta trudna sytuacja materialna. Będzie to tylko i wyłącznie poprzez złożenie oświadczenia. I to oświadczenie będzie dołączone oczywiście do, do tego wniosku. Ustawa w tej chwili trafiła do Senatu. Myślę, że w marcu, bo artykuł końcowy mówi o tym, że ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. W związku z powyższym myślę, że pod koniec marca cała procedura zostanie uruchomiona. Można powiedzieć, że to coś, procedura podobna jak na bon turystyczny, gdzie też z kolei tam do zusu żeśmy wnioskowali, a czy teraz oświadczenie pięćset plus, trzysta plus, a więc e, coraz większa liczba polskich rodzin e, pozyskuje te świadczenia publiczne poprzez system elektroniczny. Ale podkreślam, będzie również ta droga Poczty Polskiej, tam można sprawę również załatwić.
Mankamentem tego programu jest fakt, że dofinansowania nie dostaną te osoby, które zakupiły już nowy dekoder. Nie wiadomo, czy Senat zechce zaproponować jakieś poprawki w tym zakresie.